Tak spija wodę gołąbeczek z tych roślinek. O. Taka sielanka w parku. Ojejku, jak delikatnie tym dziubulkiem. I tam spija tą rosę. Tutaj gołąbki mają taką, yy, takie miejsce do siedzenia. No, marzyłyby mi się takie właśnie miejsca, ale typowo dla gołąbków, yy, z miejscem na gniazdo, żeby można podkładać jajeczka sztuczne. O, żeby kilka takich miejsc było. No tutaj to jest po prostu park i one wykorzystały tą podpórkę yy, dla roślin. Tak sobie siedzą, ale żeby to było takie typowo dla gołąbków. Ogólnie to gołąbeczki trochę śpiące tam siedzą, bo to po deszczu, deszcze tak padały. Zaraz dostaną oczywiście taki ode mnie poczęstunek. Takie ślicznotki, miejskie gołąbeczki. Tutaj ktoś chlebek narzucał i one tak się tym chlebkiem raczą. Nawet się tam niektóre kłócą przy tym chlebku. Ale zaraz dostaną ziareczka. A jest ich tu dzisiaj sporo. Będę się przyglądać, czy nie potrzeba pomóc któremuś. No, o, już się zlatują. Już się zorientowały, że ja tu z jakimś jedzonkiem przyszłam. No, będą miały dobry dzień. Już teraz słoneczko wychodzi. Yy, pojedzą. Tutaj mają pszenicę. I życzę wszystkim takich spokojnego, dobrego dnia. Dużo zdrowia. Się wystraszyły. Jest ich tu sporo, tych gołąbków. Tak w dzień aż tyle gołąbeczków nie widać. Pewnie rano to może gdzieś nocują blisko, nie wiem. Czy może jak takie głodne, to do parku przyjdą. To jeszcze pokażę, jakie na gałązce siedzą.
No ja tutaj patrzę, ten chleb to jest spleśniały, więc ja im wyrzucę ten chlebek. Ojejku. O, spleśniały. To takiego chleba, no chleba w ogóle się nie powinno dawać na spleśniałego, no to już absolutnie. To jest choroba dla, dla, dla tych stworzeń. One, one chorują od takiego czegoś, no. Zaraz im wyrzucę te chlebki. A ze środka jadły, to może tej, tej nie najadły się tej, tej wiecie, kochani, te, te, tej pleśni. A jest taki bez nóżki gołąbeczek. Weteran. Każde statko to jakiś weteran. No, w zeszłym roku go widziałam, tego gołąbka.